E, Na swoim stoisku prezentuję jajka e, z okolic Biłgoraja wydrapywane, kraszanki tak zwane. To jest e, praca mojej siostry. No i moja praca dekupaż.
Mam zarówno takie motywy kwiatowe, świąteczne, jak i też takie bardziej ludowe.
Oby nam pogoda dopisała przede wszystkim i uśmiechy na ustach i radość w sercach. Wszystkiego najlepszego, drodzy Państwo.
Chcesz się zamienić?
Witam serdecznie z okazji świąt wielkanocnych. Życzę wszystkim mieszkańcom gminy, miasta i gminy Piaseczno wszystkiego najlepszego.
Ciepłej, rodzinnej atmosfery oraz chwili odetchnienia od codzienności.
I słonecznej pogody, ale mokrego śmigusa dyngusa. Radosnych świąt!
Szanowni Państwo, w imieniu pracowników Centrum Kultury w Piasecznie życzymy Państwu, my, Kasia Wawrykowicz, Kasia Hernik, w imieniu wszystkich oczywiście pracowników, zdrowych, wesołych, spokojnych, bardzo kulturalnych świąt wielkanocnych. No i żebyście byli z nami Państwo przez cały rok, a od maja zapraszamy już na rynek. Dziękujemy bardzo.
Życzę mieszkańcom wszystkiego najlepszego i życzę mieszkańcom tego, żebyśmy w przyszłym roku spotkali się nadal w wolnym Piasecznie, a nie w aglomeracji warszawskiej.
To, żeby ludzie byli otwarci też na krzywdę innych i żeby pomagali innym, żeby się nie zamykali przed tym, co ich otacza, bo bardzo dużo ludzi potrzebuje naszej pomocy.
Życzymy wesołych świąt.
Wesołych świąt!
No wszystkiego najlepszego życzymy, dużo zdrowia, pomyślności i żeby nam Piaseczno się rozwijało.
Wszystkiego najlepszego życzę Grawitacja Piaseczna dla całego naszego miasta i wszystkich mieszkańców całego naszego globu. Dziękuję.
Wszystkiego dobrego dla wszystkich mieszkańców Piaseczna. Ja jestem piaseczanką od niedawna, ale wszystkim wszystkiego dobrego, zdrowych, spokojnych świąt.